Dzisiaj będę mocno wyklinał, także wybaczcie, ale każdy Souls-like ode mnie to jest... O. Dzienna dawka masochizmu, dokładnie. Mnie Souls relaksują, Souls uczą i bawią. Czy uczą? Tak. Czy bawią? To zależy. Dobra, skończyliśmy tutaj. Jest, już wam zmieniam. Już, kurwa, już spada wszystko. Widzicie? Nauczyliście się już powiadamiać mnie o tym. Nowy poziom dodatkowego chromosomu. Ej! Nie wiem, czy smaczne. Może? Jakbym pamiętał, to bym wiedział. A, dobra, byliśmy tutaj. Pamiętam, że byliśmy tutaj na tym kamieniu. O właśnie, stamtąd jechał ten typeczek. I nie wygląda na przyjemnego, więc my sobie stąd pójdziemy. On na nas patrzy. Odejdź. Wow! Co za chłop? Gdzie on jest? Gdzie on poszedł? Unikaj na prawo jak coś? Nie wiem, gdzie on poszedł nawet. Czy ja go zbagowałem, czy on gdzieś pojechał naokoło, tak żeby mnie gdzieś zaczepić? O, dobra, tu jest. On co, miał się wpierdalać na górę na koniu jak w Skyrimie? Ale on chciał to zrobić. Chciałem uniknąć w prawo. Niestety się nie udało. Okej, szybko zginąłem. Co wy widzicie w takich grach soulsowych? Masochizm, ból, cierpienie. Generalnie dużo. Lubicie umierać w grach? Ja nie lubię umierać w grach, dlatego próbuję nie umierać, ale no zdarza się to. Wiesz, w innych grach też mi się zdarza umierać. To nie jest tak, że tylko w Soulsach umieram. Co się stało z Ezoterikiem? Dawaj, opowiadaj. Zdradzał żonę z jakąś gamerką. Uuu. Ale skąd oni to wiedzą? W sensie, skąd się ludzie o tym dowiedzą? Przecież nikt nie wie, jak wygląda ezoterik. I potem to wyszło, to się ludzie trochę spruli online, bo się żona dowiedziała, on też jakoś komentował. Ja pierdolę. A no to w takim razie chujnia. Straszna. Będę za nim gonił. Nie udało się. Próbuję na prawo, ale on i tak idzie od lewej ciągle. Nie powiem, żebym to robił jakoś legitnie, ale z drugiej strony to on jest głupi, nie ja. Co? Kurwa, no. Ja nie wziąłem tych. Ja run, kurwa, nie odzyskałem. No to teraz to jest sprawa osobista. Straciłem przez niego pieniądze. Co? Jemu się nic nie stało. Ja prawie zginąłem. Okej, ja się nie dziwię, że on tak potrafi kurwa wszystko zrobić, jeżeli on milisekundy potrafi zrobić tak, żeby ten koń był o 180 stopni obrócony. Ja już go zaczynam podziwiać. Dźwięk frustracji i masochizmu. Tak, to kurwicy dostaję, ale no jakby przejdę to. O. O! O, kurwa.
Rozpierdolę cię, kurwo. To będziesz miał. Co? To jest żart. To jest kurwa żart jebany. Ty kurwo jebana, no. Tu pierdolony. Ciągle mam tu jakiś typów, którzy drą ryja i nie wiem, o co chodzi. Nie jest dobry moment na tą walkę. Nie. <laughs> Nie. W tym kurwa jebanym miejscu to żaden przeciwnik mi nie straszny. Pięścią? To wygląda, jakbyśmy mieli się napierdalać z jakimś bossem. Oła. Kurwa mać. Trochę za mocny cel. Więc trzeba wytrzymać tą chwilę. Nara. Nie! Naprawdę, kurwa. Co? To był jebany żart. Udało się. Okej. O, okej. No dobra. Cześć, kolego. Mógłby być trochę mniej leniwy. O, o. Dobra, to idzie rycerz jeden. Tu był drugi, okej. Panowie, no, mała przesada. 3 na jednego. Normalnie jesteście? No, teraz jest kurwa równo. Chodź tu. Nie wycofuj się. Dziękuję. Przeciwnicy w Elden Ringu naprawdę jakby wyciągają ze mnie najgorsze emocje, jakie mogą. Katakumby. Zaraz sobie odpoczniemy, żeby mieć estusy i życie przede wszystkim. Zanim się tam zapuścimy. Nie dam się kurwa zaskoczyć.
What the fuck? Co się z nimi stało? Przed chwilą nie były takie popierdolone. Okej, na razie nie jest jakoś zajebiście trudny. Okej. Puść! Bujas się najebał na weselu i teraz kurwa rzuca wszystkimi po kątach. Chyba teraz zginę. O, jednak nie. Trzeci bosik w takim razie. To no, ładnie dzisiaj poleciliśmy. Chociaż nie wiem, czy jesteśmy gotowi na Margitę. Dobra, 1700 to nie jest jakoś dużo do stracenia. A być może będziemy gotowi jednak. I to już jest bardzo poważny pan. Ale możesz na przykład mnie nie gasić. Ja nie lubię być zgaszany. Rogier, to jest twoja chwila. Okej, on się zajął nim. Zajebiście. Zostaw mojego Rogiera. Rogier, dobrze. Zajebiście, Rogier. Rogier, musisz przeżyć. Zostaw Rogiera. Ty kurwiu. Jak mogłeś? Zabiłeś mojego Rogiera. Kurwa, za pierwszym razem. <laughs> Margit, easy boss. Raise the sun! Będę mógł sobie na luzie wrzucić tytuł obiłem Margitowi dupską. Sorry, ja nie chciałem. Okej, jest trochę szybszy ode mnie. Co? Dlaczego? A, szkoda, że się musi leczyć. Dało się? Zajebiście. Napierdalamy dzisiaj wszystkich, dosłownie. To jest trochę niepokojące, jak mówi, że takich zmatowiańców, to znaczy, że było ich kilku. Czy nie przeżyli, czy o co chodzi? Ła! Jastrząb z nożami zamiast pazurów. To jest to, co lubię. Ja pierdolę. No to mamy następnego Nemezis w takim razie. Zauważy? Jeszcze nie zauważył. O, o. Tak, czerwone beczki. To jest całkiem dobre ostrzeżenie. Byłoby kurwa śmiesznie, gdyby teraz został wpierdol. Za niszczenie posągu. O, o.
Ten typ się śmiał? A? Okej. Nie jest to najprzyjemniejsza śmierć, ale jebany się kurwa śmiał. I to jeszcze tak perfidnie. Dobra, przypierdolimy typowi. Jeżeli przeciwnik nie może was zaatakować, to znaczy, że wygraliście. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Kurwa, czemu mi chciała zaświrować teraz kamera? Okej, udało się to zrobić to, co chciałem od początku. Dobra. Zawsze w tych Souls-like'ach mnie rozpierdala to, co my tutaj zbieramy. Zawsze to są jakieś dziwne, kurwa, pojebane rzeczy. Raczej poza Soulsami za bardzo się nie zbiera gówna. A tu się zbiera. Mało tego, jest nawet przydatne. Ja wam dziękuję za oglądanie. I co? Trzymajcie się i cześć.